Jej, nagrywamy podcast! Uwaga, uwaga, kim?
Ze mną!
<laughs> Oto Marysia, jeżeli ktoś tego słucha pierwszy raz, to jestem Marysia, mam 23 lata, prowadzę na YouTube kanał Zwariowani, ale wszyscy to pewnie wiecie, bo raczej nikt nie zaczyna po prostu słuchać tego podcastu.
Skąd wiesz?
Znaczy nie, jedna dziewczynka przyjechała na kolonię, znając mnie z podcastu. To było naprawdę niesamowite. Więc tacy ludzie istnieją, dlatego się przedstawiam. A to jest Gosia, moja najlepsza przyjaciółka, która ma lat 16 i coś powiedz o sobie.
Lubię śpiewać. Lubię Marysię.
O! Bez sensu! <laughs>
Co opowiesz ciekawego?
No właśnie nie wiem, bo sytuacja prezentuje się następująco. Gosia do mnie przyjechała na 3 dni i jest...
Ojeju, Vincent się tak słodko myje.
Leżymy sobie na sofie i nic nam się nie chce, bo prawie nie spałyśmy. I jest piękny dzień i ja bym coś chętnie z nim zrobiła, ale naprawdę nie wiem co. Vincent siedzi w drzwiach balkonu i się myje w pięknym słońcu. I się zastanawiamy, co zrobić dzisiaj ze swoim życiem.
Pewnie nagramy film, może, nie wiem.
Może.
Jest długie i szerokie.
<laughs> Znaczy, nie wiem, po prostu mi się nie chce nagrywać. Kiedyś miałam tak, że ja mogłam nagrywać po kilka filmów w jeden dzień. Zawsze mi się chciało. A teraz w sensie po prostu zmienił się trochę mój kanał, ale też zmieniły się standardy na YouTubie. I o ile kiedyś mogłaś nagrać byle co, w pół godziny zmontować to i to się świetnie oglądało, w sensie no nie byle co, ale to nie musiało mieć jakiejś super jakości, to teraz musisz mieć to całe oświetlenie i rozłożyć wszystkie rzeczy i nagrać coś ambitnego, że nie tylko siedzisz i gadasz, tylko musisz robić rzeczy w różnych miejscach. Później jest z tym dużo montowania i po prostu mi się nie chce. Czy ja się właśnie wypaliłam zawodowo?
Może.
Nie no, nie sądzę. W sensie dalej, jak kręcimy jakiś fajny film, to jestem nim zawsze podekscytowana i chętnie mi się go montuje, ale są też takie, że nie. I dzisiaj opowiemy wam porywającą historię. Weź znajdź jakiś fajny suchar. W ogóle był dzień gimnastyki, którego nie obeszłam. Czy obeszłam go szerokim łukiem?
Kiedy było?
<laughs> Ponieważ... Ale nie, moje kolano ma się już lepiej, ale jednak dalej muszę na nie uważać. Był chyba 10.
A dzisiaj jest 12, a jak wy to słyszycie, to... Znaczy 12 września, bo jak wy to słyszycie, to już może być 12 października. Co? Co?
<laughs> Znalazłam mocny suchar, ale go tu nie przeczytam.
No dobrze.
O, to jest nieśmieszne, ale śmieszne.
Czemu ja weszłam w zdjęcia, a nie w notatki na podcast?
Jedzie blondynka samochodem, podchodzi policja i mówi, poproszę dowody, a na to ona, ale ja nie umiem pływać.
<laughs>
Człowiek, który siedzi w cieniu. Cienias.
Dobre. Czekaj, gdzie ja mam notatki na podcast? Jak coś jeszcze znajdziesz, to wal.
Dlaczego Indianom jest zimno? Bo Kolumb ich odkrył.
<laughs> A czekaj, słyszałam to kiedyś, tak.
Co jeszcze? Ej, dobra strona z sucharami.
Ktoś mi napisał podcast, suchar, który sam wymyślił na Instagramie, że koleżanka do koleżanki, która robi mostek. Stanowczo przeginasz.
O Boże.
Czekaj, my musimy w ogóle ludziom powiedzieć jakiś taki follow-up, co się stało po tym naszym bardzo dziwnym podcaście, numer 63 chyba.
Wtedy co ci głowa swędziała?
Tak, no bo my w końcu... Dobra, ta historia nie jest aż tak porywająca, ale ja myślałam, że my serio pójdziemy umyć te włosy w tej miednicy na balkonie, ale jakoś przestała mnie swędzić ta głowa i byłam w stanie zasnąć i wszystko się dobrze skończyło i umyłam włosy następnego ranka i nie było węża ogrodowego w ogrodzie ani nic z tych akcji, a szkoda, bo byłoby śmiesznie do opowiedzenia, ale w sumie to dobrze. O, czekaj, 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 czekaj.
O, ja już wiem, co opowiem.
No.
Przypomniała mi się historia z wyjazdu do Szczawnicy. No więc ludzie się przede wszystkim ekscytowali, że istnieje coś takiego jak Szczawnica. I się śmiali z nazwy Szczawnica. Ja już chyba jestem za stara, żeby się z tego śmiać.
Serio?
No.
Ja też, naprawdę, ja też.
I w każdym razie moja mama chciała zabrać mnie i moją siostrę na jakiś wyjazd. I zawsze jeździłyśmy do Rabki. Co ty robisz?
Coś mi wpadło do oka.
Do Rabki albo właśnie gdzieś tam w okolice Krynicy. Ale to była czerwona strefa i moja mama powiedziała, że nie, dlatego że przede wszystkim, no dla mnie najważniejsze było, żeby nie chodzić w przestrzeni publicznej wszędzie w maseczce.
O Boże.
No i moja mama stwierdziła, że jedziemy do Szczawnicy, bo to jest na pewno bezpieczne. Znaczy, no nieważne. I jedziemy sobie samochodem, normalnie chillerka i nagle widzimy ludzi, którzy jadą na rowerach w maseczkach. I ja się pytam mamy, mamo, czemu ci ludzie mają tutaj maseczki? A mama, nie wiem. A sprawdź, jaki powiat to Szczawnica. I to jest Nowotarski, który był czerwoną strefą wtedy, co my tam przyjechaliśmy.
O nie.
I ludzie wszyscy chodzili tam w maseczkach. Nie było otwartych kin, chyba siłowni i tak dalej. I po prostu wpędziłyśmy się z Krakowa, który wtedy został żółtą
Sfero.
sferą I sfery czasowe.
Sfery czasowe.
I właśnie... Ale ta żółta nic nie zrobiła z tym Krakowem. W sensie, wiesz, nic nie...
A czy zauważyłaś jakąś różnicę między Krakowem a Rzeszowem w sensie, że tu ludzie mniej noszą maseczki? Czy to naprawdę widać?
Tak. To znaczy w Krakowie dużo, wszyscy noszą maseczki i prawie każdy ma założoną na nos. A tutaj 90% ludzi ma odsłonięte nosy.
No. O ile ma maseczkę.
No.
Nie, no, raczej mają, bo chyba się boją mandatu, ale tak to.
No. I jeszcze w Szczawnicy zrobiłam takie super zdjęcie, jak się dziwnie śmieję. I to zdjęcie po prostu przebiło wszystkie rekordy. Myślałam, że będzie miało tak strasznie mało, a...
Czekaj, w ogóle ja muszę ogłosić, że założyłam konto MES. Założyłam konto MES! Marysia podłoga my S na Instagramie i wrzucam tam głupie zdjęcia. Ponieważ mam ich dużo więcej niż tych dobrych <laughs> zdjęć. Nie wiem w ogóle, po co ja założyłam to konto. Ale czasem mam takie bekowe zdjęcia i po prostu mam ochotę się podzielić ze światem. Bo nie mam znajomych.
Dzięki.
No ty nie jesteś moją znajomą, tylko moją przyjaciółką. Jest różnica.
I jeszcze możemy opowiedzieć historię.
O.
Jak do mnie przyjechałaś ostatnio na jeden dzień.
I? A, i ten gość do nas podszedł? Dobra, to ty to opowiedz.
No więc to było tak, że najpierw byłyśmy w Ikei. Jak zawsze, gdzie robiłam sobie rajd w wózku przez cały magazyn, <laughs> rozpędzając się nogami.
<laughs> Moja mama to później zobaczyła na Instastory i tak, jeju, ja nie wiedziałam, że Gosia taka jest.
Jestem grzeczna przecież, Jezu, ja nie wiem, o czym wy myślicie. I
<laughs>
jakaś, widzicie, on się mnie śmieje. I było fajnie. Potem pojechałyśmy na rynek i do Galerii Krakowskiej, ale przed nią tylko przeszłyśmy.
Na rynek.
Kupiłyśmy sobie bubble tea, które było bardzo dobre. Mi smakowało.
Tak, znaczy ono, nie no, ono było normalne, ale po tym bubble tea chciałyśmy jechać nad, jaką wy tam macie rzekę? Czy to jest Wisła?
Tak.
Dobrze, no to nad Wisłę i to było 13 minut z buta i ja chciałam iść z buta, bo mi było szkoda kasy na bilet, <laughs> ponieważ ja nie mam ulgowych. No i wyciągnęłam Gosię, żebyśmy poszły z buta. No i poszliśmy z buta. No i siedzimy sobie tam nad Wisłą i
Podchodzi jakiś ziomek, taki plus minus 30 lat bym powiedziała.
no coś w tym rodzaju, może 30 parę.
No, mówię plus minus. I
No ale to nie minus, tylko plus. <laughs>
nieważne, jeden pies.
I właśnie on podchodzi i się pyta, czy znamy jakiś klub, jakaś impreza i tak dalej. I on był pijany. I my mówimy, znaczy ja powiedziałam, że nie, no bo jestem niepełnoletnia i ja takie rzeczy to nie. I na to on, no ale to, że jesteś niepełnoletnia, nie znaczy, że mi nie podasz nazwy jakiegoś klubu. A ja, no dobra, ale ja nie wiem. I on zaczął coś potem gadać i było czuć, że jest pijany. Więc ja mu pokazałam ręką, no bo tam poszli jacyś ludzie. Mi się wydaje, że oni są z Krakowa, bo wie pan, my nie jesteśmy z Krakowa, my jesteśmy z Bochni. I no, tam pan ich może zapytać. A on...
Ale których ludzi?
A ja, no, tam gdzieś jacyś poszli.
<laughs> Ja coś powiem, to ja nie wiem.
No i się stleniłyśmy szybko, aż troszkę.
No, ja się w ogóle nie odezwałam, bo ja mam takie coś, że ja muszę bardzo długo przemyśleć, zanim ja powiem coś mądrego. I ja czasem, to była moja strategia, w sumie ci to chyba już mówiłam, jak byłam gdzieś tam na Majorce czy coś i byli ci nagabywacze, co łażą po plaży i próbują ci sprzedać oryginalne podróbki Ray-Banów za 5 euro i oni strasznie cię namawiają na ten zakup.
Tak, no.
To ja po prostu się nie odzywałam i oni myśleli, że ja jestem jakaś dziwna i sobie szli w końcu. Bo ja się tylko patrzyłam i ja się nie odzywałam.
To ja mogłam po angielsku do niego zacząć albo po hiszpańsku.
No bardziej po hiszpańsku, po angielsku to jeszcze po arabsku, po hebrajsku, po... Można sobie wymyślić swój <laughs> język na poczekaniu.
Ale nie, czasami... O, Vincent wrócił.
Bruniu!
Czasami jak mnie na Floriańskiej, wiesz, na środku rynku zatrzymują i chcą, żebym wpłaciła na jakiś niesamowicie szczytny cel, to się pytam, czy są w stanie rozmawiać po hebrajsku. I oni wtedy, że nie, pytają się, czy mogę po angielsku, a ja so, so, I się poddają.
<laughs> A bierzesz ulotki, jak ktoś daje ulotki?
Co ty, nie.
Ja też nie.
<laughs> Nie daję im zarobić.
<laughs> Nie, znaczy ja po prostu i tak to wyrzucę do kosza, więc nie chcę zaśmiecać planety. W sensie wolę już reklamę na YouTubie. Na moim kanale przynajmniej wtedy zapłacą 2 grosze. To jest jak roznoszenie ulotek, serio.
Oła, coś mi szczykło w łydce.
Praca na YouTube jest jak roznoszenie ulotek.
Jeszcze chcę powiedzieć, że porywająca historia jest taka, iż... Nie wiem.
To jestem ja dzisiaj.
Ja też.
Boże święty, to jest jakaś tragedia.
Ale ja tyle normalnie śpię.
No bo my spałyśmy 3 godziny, gadałyśmy całą noc, poszłyśmy spać o 4:30 i ja sobie policzyłam, że żeby się wyspać, muszę wstać o 12:00.
A się obudziłaś o 8:00 coś.
Obudziłam się o 7:41.
A ja też się wcześniej obudziłam, ale
I patrzyłam, czy ty śpisz i ty spałaś.
ja już spałam, wiesz, tak.
A czy ja widziałam, że ty śpisz tym takim snem Bardzo przerywanym.
Ja tego zawsze śpię.
Nie wiem, no nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, bo ja śpię, kiedy ty śpisz.
A, chcę powiedzieć, że jeżeli ktoś z was ma jakiś fajny szampon czy coś do kręconych włosów, to mi powiedzcie, <laughs> bo to, co się dzisiaj rano stało.
O Boże!
Ja te włosy wysuszyłam, żeby one jeszcze się trzymały kupy. I rano wstałam i wyglądałam jak bardzo słaba podróbka Króla Lwa.
<laughs> Nie, to było jakby ktoś namalował króla lwa na kartce i po tej kartce przejechałby samochód, skropiłaby ją woda, następnie ktoś by to spuścił w kiblu.
Weź nic nie mów. Musiałam to wyprostować.
Ale teraz wyglądasz pięknie.
A, dziękuję.
Czekaj, bo ja bardzo chcę ludziom opowiedzieć o tym moim cudownym dniu, kiedy się czułam 20 na 10.
To opowiadaj.
Chcecie się tego słuchać?
No w sensie ja się wyłączę wtedy po prostu.
Dobra, <laughs> to jest David zawsze, kiedy Jason coś mówi na podcaście.
No to mów coś, w sensie ja cię słucham, ale...
Ale nie słucham. Dobra, to...
Znaczy ja tą historię już słyszałam, więc po prostu mów.
Okej, więc... W sumie to nie chce mi się jej opowiadać. <laughs> Nie, bo miałam taki... Dobra, skrócę to bardzo, żeby tylko przekazać wam to, co chcę wam przekazać. Miałam przecudowny dzień, kiedy czułam się po prostu 20 na 10. To był jeden z najszczęśliwszych dni w moim życiu, mimo że nic konkretnego się nie wydarzyło, po prostu czułam się świetnie. A wszystko dlatego, że byłam w Castoramie i tam był taki miły pan, który był ze mnie dumny, że tyle rzeczy umiem sama i ogarniam remontowe sprawy i tak dalej. I ten pan, on jest jak taki, on by mógł być moim dziadkiem i pracuje na dziale z drzwiami i on już mnie kojarzył, jak ja wchodziłam do tej Castoramy i pomagał mi znaleźć wszystko, nieważne czy z działu drzwi, czy nie drzwi. I właśnie to było takie miłe, jak on to powiedział, a później ja tam przyszłam po aceton i czekaj, zgubiłam się we własnej historii, przegrzał mi się mózg. A, no i on poszedł do jakiegoś tam gościa, żeby właśnie mi pokazał, gdzie jest ten aceton, bo to już nie był jego dział i on sobie nie wiedział dokładnie, gdzie to będzie. Z czego rżysz?
Dostałam tą samą wiadomość, co ty wczoraj.
O Boże! Dobra.
W sensie już nie otwierałam, kojarzyłam zioma.
Słuchajcie, jeżeli... Dygresja, jeżeli dostajecie wiadomość na Instagramie od obcej osoby ze zdjęciem, nie otwierajcie tych zdjęć, bo tam mogą być dziwne rzeczy.
Ze zdjęciem. Nie otwierać.
Po prostu od razu klikajcie blokuj, jeżeli nie znacie tej osoby. Dobra, wracając do historii. No i przyszedł ten drugi gość i on mówi temu gościowi, żeby zaprowadził mnie tam, gdzie jest aceton, bo potrzebuję aceton i że jestem najporządniejszą klientką Castoramy. No i tamten gość właśnie też tak uśmiechnął i powiedział, że coś tam super, super. No idziemy po ten aceton. O, ja nawet nie widziałam, gdzie on dokładnie stał, bo ten gość po prostu wziął go z półki i mi dał. I ja nie musiałam nic robić. Czułam się jak królowa Castoramy. No i później jeszcze wróciłam.
Widzisz, niektórzy królowa dram, niektórzy królowa Castoramy.
<laughs> Wróciłam później jeszcze po rolety i on mi pomógł te rolety podobierać i w ogóle był taki miły i coś tam powiedział, że... A bo ja mu powiedziałam miłego dnia, bo w ogóle miałam miły humor przez tamtego gościa i to jest takie miłe, jak się powie komuś miłego dnia. I on był taki zaskoczony, coś on powiedział, że no miły to będzie po 18:30. Ja mówię, że no w pracy też może być fajnie. A on mówi, no w sumie, gdyby każdy miał taką pracę jak ja, to świat byłby bardzo szczęśliwy. No i... A później jeszcze wróciłam po te rolety, więc
A ładnie wyglądam dzisiaj.
cieszę się, że tak mówisz. Moje czoło ma kilometr. No i później miałam tak dobry humor, a w ogóle jeszcze pani w kasie była miła i też jej powiedziałam miłego dnia i jej się zrobiło tak miło i mi się zrobiło tak miło, więc słuchajcie, mówcie ludziom miłego dnia, bo oni są wtedy bardzo pozytywnie zaskoczeni i to już nie jest takie odruchowe jak do widzenia, do widzenia, co jest takim robotycznym już czymś, tylko to jest takie i w ogóle o ile jak byłam w Stanach, to bardzo nienawidziłam tego takiego small talk. Czekaj. <laughs> Gosia mi pokazała mema, który też się nadaje na ten podcast. Czekaj, bo tu jest głębsze przemyślenie, którego ci chyba nie mówiłam.
No mów, słucham cię.
No bo w Stanach jest tak, że wszyscy nieznajomi do siebie zagadują i tam pierdol, hi, how are you? Good. How about you? Oh, I'm fine, bla, bla, bla. Coś tam, trzy zdania. I później o pogodzie, w sumie o niczym. I mnie to zawsze tak wkurzało. Miałam takie, Jezus Maria, po co ty się mnie pytasz? Jak się mam, skoro nie znasz mnie? Na pewno cię to nie obchodzi. Po co udajesz? To jest tak bez sensu. Idź się zajmij swoim życiem, nie odzywaj się do mnie, nie znasz mnie, ja ciebie nie znam, to mnie nie obchodzi mnie w ogóle, jak ty się masz. To jest takie głupie. A teraz mam takie, że może to jest głupie i może kogoś to nie obchodzi, ale jeżeli ktoś się spyta hi, how are you? I ty powiesz, że good, to od razu ci się robi lepiej, mimo że to mogła nie być prawda, ale jak to powiesz, to w sensie nawet jak masz się o 1% lepiej poczuć, to warto. Więc mówcie ludziom miłego dnia i zobaczcie, jaką różnicę to zrobi. Zróbcie sobie tak przez jeden dzień. No chyba że jakimś podejrzanym ludziom, no to nie mówcie, ja nie mówię podejrzanym ludziom, ale miłym ludziom tak. Koniec elaboratu.
Ja chcę powiedzieć, że ja sobie muszę chyba napisać pamiętnik.
<laughs> Pisałaś kiedyś pamiętnik?
No.
Kiedy?
Jak miałam 8 lat i 10.
Ale to był taki pamiętnik...
Kochany pamiętniczku, dzisiaj byłam w szkole, zjadłam obiad, byłam na balecie i na skrzypcach. Pozdrawiam mamę, Gosia.
Okej. A miałaś taki pamiętnik, że ci się ludzie wpisywali?
Ja miałam 3.
Ja miałam jeden, ale jest pełen.
Od przedszkola jeszcze mam. Nie pamiętam niektórych ludzi, którzy mi się tam wpisali. A miałaś pelemele? Było u was coś takiego? Boże, ty wiesz, co to jest!
No, ja jeszcze jestem z tej ery.
Większość ludzi nie wie. Ale nie, bo po prostu w różnych regionach Polski to się różnie nazywało, tak jak ziemniaki, pyry i kartofle. I jak powiesz komuś, nie wiem, gdzieś tam z północy pelemele,
A ty mówisz pole czy dwór?
znaczy ja uważam, że zewnątrz jest lepsze.
No dobra, ale...
No bo pole jest głupie, bo na polu rosną ziemniaki. Dwór, no to czy ja jestem jakąś księżniczką?
No dobra, ale pole... No jakbyś miała określić, to pole czy dwór?
Wolę dwór.
No jednak jestem pole.
Znaczy w sensie ja... Czekaj, to jest ciekawa historia. Tylko jeszcze moment. Wrócę na sekundę do tego miłego dnia, bo ja miałam jeszcze taki turbo dobry humor wtedy, że ja puszczałam wszystkich pieszych na wszystkich skrzyżowaniach.
No. O kurde, <laughs> to się nie zdarza.
Tak! I tak, proszę, proszę, przejdźcie! O, jakieś dziecko, tak idź przez te pasy. Jeszcze jakiś facet przepuści mnie w kasie w tej Castoramie, bo on widział, że ja mam dwie rzeczy, a on miał cały koszyk. I ja stałam w ogóle w kolejce do kasy obok. Mówi, proszę, tutaj też jest kasa. I ja tak, dziękuję. Ale w ogóle to jest takie miłe, jak na przykład w Biedronce. Zdarza mi się często, że ktoś mnie puści, jak mam jedną rzecz, a on ma cały koszyk. I to jest naprawdę miłe.
No.
A o czym rozmawiałyśmy?
O pole i dwór.
A, bo jakby moi rodzice pochodzą z różnych regionów Polski i każdy tam ma jakieś swoje inne przyzwyczajenia. I jak byłam w przedszkolu, no i bawiłam się z koleżankami i chciałam wyjść na zewnątrz, no to na początku mówiłam znaczy mój tato zawsze mówił na dwór, bo uważał, że na polu to się sadzi ziemniaki, a moja mama mówiła na pole.
No. No bo na dworze są księżniczki.
No właśnie. I ja, mimo że nikt mi tego nie uświadamiał, jak pytałam się mamy, czy mogę wyjść, to pytałam się, czy mogę wyjść na pole, a jak taty, to czy mogę wyjść na dwór. No, jakbym, wiesz, w innych językach do nich mówiła.
Ja zawsze, jak idę do ogródka, to się nie pytam, ale...
Znaczy, no bo ty idziesz do ogródka, a ja mieszkałam w bloku.
No dobra, ale mówię, że idę na spacer. Sprawa rozwiązana.
No ale ty masz 16 lat, a nie 6.
Znaczy ja nigdy nie mieszkałam w bloku, więc nawet...
Nie, ja odwaliłam kiedyś taką akcję. To było właśnie z tą super koleżanką, co ci wczoraj opowiadałam, czy no już nawet może dzisiaj, którą miałam tylko przez rok, bo w tym mieszkaniu mieszkaliśmy tylko rok. No to miałam gdzieś 6 lat i my stwierdziłyśmy, że zrobimy sobie piknik. I wzięłyśmy wszystkie rzeczy na ten piknik. Rozłożyłyśmy się z kocami za blokiem obok i ja nie powiedziałam nikomu, gdzie idę.
I moi rodzice dostali prawie zawału. Oni myśleli, że ktoś mnie porwał, a my sobie tam chillowałyśmy na pikniku za blokiem. I później jak ja się znalazłam, to pamiętam, że takie lanie dostałam od taty.
Ale wiesz, ja jak miałam tą przyjaciółkę w przedszkolu, to my całe wakacje spędzałyśmy razem i my na przykład... Nasz sąsiad musiał nas znienawidzić, bo był taki sąsiad, który miał psa, takiego spaniela i się urodziły małe spanielki.
No.
I my strasznie chciałyśmy z tymi małymi spanielkami. Więc chodziłyśmy do tego sąsiada, który był dla nas obcym człowiekiem. I my non-stop mu stałyśmy pod drzwiami i dzwoniłyśmy, czy możemy przyjść.
O Boże.
Ale ostatnio tego sąsiada widziałam, jak jechałam w autobusie.
A to gdzie on mieszka?
No, dalej ze mną na tej samej ulicy.
Aha. To nie widzę.
Boże, chciałam powiedzieć tę nazwę ulicy.
<laughs> Mieszkasz na ulicy?
No. Wow. W domu na ulicy.
Przy ulicy.
Dobra, jeden pies. Ale śmiesznie. Moje ostatnie przygody z autobusami są hitowe. Boże święty, mówiłam ci o tej historii.
Której?
Wsiadałam sobie do autobusu i miałam bilet.
No.
Taki. I go wyciągałam zza telefonu w momencie, gdy wsiadałam.
No.
I zgadnij, co się stało.
Wypadł ci.
Tak. Wypadł mi, uciekł mi przez drzwi, drzwi się zamknęły, autobus odjechał.
O nie!
I żeby nie było, ja się wróciłam po ten bilet. Wsiadłam na następnym przystanku, wróciłam się i poszłam z buta. Prawie się spóźniłam do szkoły muzycznej, ale 2,30 uzyskałam.
<laughs> Boże, to byłam ja wczoraj, kiedy odwoziłam Gosię do galerii, bo ja jechałam na śpiew. I chciałam cię podwieźć na miejsce, żebyś nie łaziła po ulicach, których nie znasz.
Wygooglowałabym
Znaczy, no, dałabyś sobie radę, no ale wolałam cię podwieźć. I to było tak bardzo na styk.
to.
Ja <laughs> tak już spidowałam na tych uliczkach, ale nie, akurat miałam falę zielonych świateł.
Byłaś na styk?
Dojechałam tam, zaparkowałam i czekałam jeszcze czekałam z minutę, zanim tam jakaś dziewczynka miała chyba pianino. No i ona wyszła i ja przyszłam i
Ja się tak cieszę, bo teraz jak chodzę do szkoły muzycznej, w sensie na skrzypce, to nie muszę już być w maseczce. A jak miałam lekcję w maju i w czerwcu i przez kawałek lipca, to musiałam być.
wow. Ja nie muszę być na śpiewaniu w maseczce, ale pan musi być w przyłbicy, ale ja nie muszę być.
No, wow. No a u mnie nikt nie musi być w niczym. W sensie, jak przychodzę do szkoły, to muszę wyjść specjalnym wejściem, muszę być w jednym pomieszczeniu, nie mogę z tego pomieszczenia wyjść. Przychodzi pani, mierzy mi temperaturę i mogę mieć do 37,5, potem idę umyć ręce, dezynfekuję ręce, mogę swoim płynem i potem no nie mogę...
Wodą.
Nie mogę tak jakby pożyczać długopisu pani. Oczywiście na pierwszej lekcji, jak podpisywałam regulamin, pani pożyczyła ode mnie ten długopis. I ostatnio też, bo jakby ta szkoła to jest taki dom i żeby przejść z miejsca A, gdzie mam lekcję, do punktu B zajmuje mi 5 sekund.
No.
A z A do C, gdzie muszę wyjść, zajmuje mi 30 sekund. Więc to jest zasadnicza różnica. I się spytałam pani, czy muszę iść do tamtego miejsca, gdzie wychodzę. No, gdzie muszę wyjść? A pani tak do mnie, czmychnij cicho. I mogłam wyjść, więc to mi zrobiło dzień.
Czy masz jeszcze jakąś porywającą historię? Bo ja już chyba nie.
<laughs>
Która się nadaje na podcast.
Nie.
Dobrze.
Chociaż może.
Dobra.
Nie, to nie ma sensu ta historia nawet.
Dobra, to my kończymy ten podcast. Dziękuję Wam za słuchanie. Koniecznie zróbcie jakieś zakupy w sklepie zwariowani.com, ponieważ są tam super rzeczy. I jak nie wiecie, co kupić, to polecam książki. Książki są fajne. Czytajcie książki. Książki są super. Wow, ale przemyślenie. Dobra, no i słyszymy się za tydzień, ponieważ podcasty są w każdy poniedziałek, żeby umilać wam poniedziałki. I zróbcie eksperyment z tym mówieniem ludziom miłego dnia. To jest super. No i pa pa! Bez sensu! <laughs>